Włącz i zostań z nami.
Tak, ona nie może go sobie wziąć na własność w tym znaczeniu i on też. Jeżeli chodzi o poziom religijności, to aż chce mi się powiedzieć porzekadło od przedszkola do Opola, czyli od przedszkola do doktoratu z teologii. Słyszę czasem katecheta, ja byłem dwadzieścia pięć lat katechetą w szkole średniej. Muszę powiedzieć, że to był fantastyczny czas. Nigdy nie miałem problemu z, z dyscypliną na przykład. A wiecie przez jakie? Przez głupi zabieg. Urządziłem salkę według okrągłego stołu. I to zlikwidowało chęć jakiegoś rozrabiania. Czasami wręcz przerywałem lekcję i mówię, porozrabiać. Chodź zobaczysz, pójdziemy do Orzecha. Zobaczymy, co on powie. Na ogół są zawiedzeni, zwłaszcza dziewczyny. Ja bardzo chwalę taką odwagę, kiedy mi powiedziała Orzechu, za dużo gadasz o tym seksie, o tej miłości. Ja mówię, a czemu? Gęba twoja nie pasuje do tematu. Zacząłem wtedy mówić o nadziei, bo to jest to samo prawie, tak. Nawet nie tego. Nie pasuje do tematu. Pewnie mają rację. To jest stwierdzenie Jana Pawła drugiego, świętego Jana Pawła, w takiej książce Seksualność według Jana Pawła. Powinniście to mieć. Tej lektury, którą nieraz, ja czasami Wojtyłę muszę czytać kilka razy. Trudno, ja nie mam genialnego ilorazu inteligencji. No, może średnio jakoś. Nie powinno się właśnie mówić, musisz to robić. Nic nie musisz. I do małżeństwa dobrze przygotowany chłopak powinien powiedzieć żonie, nie musisz być przy mnie. Jak będziesz chciała, możesz odejść. Nic nie musisz. Jeżeli to jest dojrzała dziewczyna, to nie odejdzie. I według Ojca Świętego Jana Pawła nie powinno się narzucać norm moralnych. Najpierw trzeba zadbać o zrozumienie. Dlaczego ja to muszę?
I zacząłem to jakoś eksperymentować i są rzeczy niebywałe, że niektórzy po siedmiu latach regularnego życia seksualnego jak w małżeństwie dochodzą do wniosku, może byśmy spróbowali żyć w czystości. I żyją. Jednak wytrzymali. I co się okazało? Wytrzymali z entuzjazmem, coś nowego odkryli. I chcę powiedzieć, że to jest dosyć powszechne zjawisko. Także bardzo często nie, czy robią to albo nie robią, bo nie wiedzą. Trzeba to odkryć pozytywnie. Nie sztuka, nie cnota dla cnoty, ale dla miłości. To tak, to wtedy ich przekonać można. I tu, przepraszam, by trzeba było wybebeszyć bardzo, to mam napisane gdzieś, spowiedź przedślubna jako coś też, no tu niestety działa gilotyna dosyć często, że ciach. Największy grzech duchowieństwa to jest pośpiech przy spowiedzi. Jeszcze człowiek nie wysławił się już następny, nie?
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.